Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Dość dawno nie było żadnego odcinka serii Prawda czy Fałsz. Nie wiem, czy nadal lubicie oglądać tą serię. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, co bym wiedział, czy więcej tego typu odcinków nagrywać. Ale przede wszystkim zostawcie pytanie na kolejny odcinek, bo pamiętajcie, że to wy właśnie tą serię tworzycie wraz ze mną. Standardowo jeszcze przypomnę o subskrypcji kanału, ale już nie przedłużając, zapraszam was na odcinek, bo działo ostatnio się naprawdę dużo w świecie FIFA. A dzisiejszy materiał zacznijmy sobie od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy istnieje jakaś karta, która ma każdą statystykę ocenioną na 99? Na jednym ze swoich ostatnich streamów Sergio Aguero pochwalił się tym, jaką kartę otrzymał od EA Sports, mianowicie jest to jego własna prokarta, czyli karta, którą może otrzymać każdy piłkarz grający na wyższym szczeblu rozgrywkowym w piłkę nożną i ta karta jest oceniona na overall 99, czyli taki overall, na jaki jest oceniony każda karta piłkarza, nieważne czy to dostał ją Cristiano Ronaldo czy Sławomir Peszko, miałaby też 99 overalla. Natomiast pewien użytkownik Twittera wrzucił relację z Instagrama pana Campbella, piłkarza Stoke City, i tam jest pokazana karta, jaką otrzymał właśnie ten piłkarz i każda jego statystyka jest oceniona na 99 i stąd powstaje pytanie, dlaczego akurat piłkarz Stoke City otrzymał tak niesamowitą kartę, a na przykład legenda angielskiej piłki, a przede wszystkim jeden z najlepszych obcokrajowców grających w Premier League, Sergio Aguero, otrzymał tą kartę gorszą. Nie wiem, od czego to naprawdę zależy, wygląda to dość śmiesznie, ale cóż, taka jest prawda. Pan Campbell rzeczywiście otrzymał kartę lepszą i jest to pierwsza karta w historii, która ma każdą statystykę ocenioną na 99, natomiast oczywiście tej karty nie można kupić, jest ona tylko i wyłącznie dla jednego gracza. Czy w paczce z gwarantowanymi tocami można nie trafić żadnego toca? I nie tak dawno wrzucałem to pytanie również do tej serii i wtedy mogłem to powiedzieć o Fifie bodajże 19, gdzie w paczce z gwarantowanym totsem z Ligi Tureckiej nie trafiało się totsa. Takową sytuację miał każdy z nas, ale teraz czas na prawdziwą bombę, bo również w Fifie 20 taka sytuacja się zdarzyła. Pewien streamer podczas swojego live'a otwierał paczkę z trzema gwarantowanymi totsami z Premier League, tylko po to, aby w środku zobaczyć Lo Celso w podstawowej wersji karty. Jest to dość groteskowa sytuacja. Jestem bardzo ciekawy w ogóle, jak ta sytuacja się skończyła, bo nigdzie nie znalazłem takowej informacji, ale no jak widzicie, można w paczce z gwarantowanymi trzema totsami nie otrzymać żadnego totsa. Mam nadzieję, że ta paczka została zwrócona, bo jeżeli ja bym wbił elitę pierwszy raz w życiu i z takiej paczki otrzymał trzy podstawowe karty, to nie skończyłoby się to dobrze. Czy w historii FIFA był jakiś inform oceniony na overall co najmniej 98? I przyszedł czas, moi drodzy, na pytanie, na które muszę odpowiedzieć nie, ponieważ jest to nieprawda. Jeżeli chodzi o najwyżej oceniony inform w historii FIFA, To tutaj możemy powiedzieć m.in. o Leo Messim z FIFA 19. Wówczas Argentyńczyk miał kartę ocenioną na 97 i jest to najwyżej oceniony inform w historii gry. Oczywiście Cristiano Ronaldo również miał informa ocenionego na 97, ale tutaj chodzi mi ogólnie o to, aby powiedzieć, że overall 97 to najwyższy, jaki kiedykolwiek był na karcie inform i na razie nie zapowiada się na to, aby to się zmieniło, ponieważ jak dobrze wiadomo, w tym roku już raczej w piłkę nie pogramy we wszystkich ligach, także myślę, że może to dopiero mieć miejsce w FIFA 21. Czy to prawda, że istnieje karta, która pojawiła się w plikach gry, ale nie w samej grze? I tak, moi drodzy widzowie, jest to prawda i taką kartą jest Daniele De Rossi, karta, która miała wyjść ostatnio, mianowicie jest to oczywiście karta koniec ery, po tym jak Daniele De Rossi powiedział w styczniu bodajże, że zakończył sportową karierę. I taka karta miała właśnie pojawić się jako SBC, natomiast jeszcze się nie pojawiła, ale być może będzie miało to miejsce. Mianowicie jeszcze ta karta pojawiła się m.in. w draftach, bo teraz jak wiecie wszystkie karty z SBC są właśnie dostępne w tym trybie, a Daniele De Rossi nie jest oficjalnie kartą wypuszczoną, ale m.in. można było go trafić w drafcie. Obecnie już chyba nie da rady tego zrobić. Nie jest to również pierwszy przypadek w tym roku, w którym karta, która pojawiła się w plikach gry, nie byłaby w samej grze, bo jeszcze takim przypadkiem jest oczywiście Gabriel Jesus, jego karta Futmas. Właściwie to było pewne, że ona się pojawi, każdy na nią czekał, miała być prawdopodobnie za jakieś zadania sezonowe, ale ostatecznie się nie pojawiła, a myślę, że szkoda, bo jednak Brazylijczyk w tym roku jest bardzo mocno pomijany, chociaż jak widzicie te najważniejsze statystyki Agility i Balance ma całkiem niezłe, to jednak 3 gwiazdki słabszej nogi w tym roku to jest naprawdę słaby wynik. Tots Cissé ma największą różnicę między statystykami szybkości biegu i przyspieszenia w historii FIFA. I moi drodzy widzowie, zobaczcie na tą kartę, jest to mianowicie karta z Ligi Tureckiej Tots Cissé i na pierwszy rzut oka 78 pace'a eliminuje go z gry, ponieważ no wiadomo, w tym roku ten pace ma bardzo duże znaczenie i 90 plus to minimum. Ale zobaczcie na dokładnie jego statystykę szybkości, mianowicie przyspieszenie ocenione jest na 97, natomiast sama szybkość biegu to jedynie 62. Także nie wiem, czym są spowodowane tak duże rozbieżności, no bo nie oszukujmy się, to jest aż 35 różnicy, gdzie na ogół po prostu piłkarze mają, no wiecie, no praktycznie te statystyki obie takie same, nie wiem, wpiszmy sobie na przykład Ben Yeddera, jakąś pierwszą kartę, dajmy Shapeshifter i widzicie 95, 87, więc jest to mała różnica. Tak samo jest chociażby u Cristiano Ronaldo 95, 98, nawet na jego zwykłej karcie jeszcze pokażę 89, 91. Także nie wiem, czym jest to spowodowane, ale wygląda to dosyć śmiesznie i jest to rzeczywiście prawda. Tots Cissé ma największą rozbieżność między tymi dwoma statystykami.
Czy to prawda, że Robert Lewandowski ma najwięcej specjalnych kart w FIFA 20? I pod ostatnim odcinkiem pisaliście mi dużo komentarzy, że nie Robert Lewandowski, a Erling Haaland ma najwięcej kart specjalnych, no ale zobaczmy teraz, jaka jest prawda. Mianowicie jest to tak, raz, czyli karta TOTS, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 łącznie kart specjalnych, bo tej bazowej karty złotej nie liczymy, nie jest to karta specjalna, natomiast ta 89 za Ligę Mistrzów już możemy zaliczyć, czyli 10 kart specjalnych ma Robert Lewandowski, natomiast jeżeli chodzi o Haalanda, to jest to tak, TOTS raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kart specjalnych ma Haaland, czyli jedną mniej, no bo tutaj oczywiście nie zaliczymy tych kart srebrnych i tej karty po transferze właśnie z Salzburga do Borussii Dortmund, bo jest to po prostu bez sensu. Złota karta to też jest karta bazowa, więc również jej nie zaliczamy. Czyli Robert Lewandowski ma o jedną kartę więcej, oczywiście o jedną więcej kartę specjalną niż Erling Haaland i to czyni go kartą, która ma najwięcej w ogóle, znaczy piłkarza, który ma najwięcej kart specjalnych w FIFA 20. Jest to także pierwszy Polak z overallem 99. Niesamowity rok dla Roberta Lewandowskiego, a szkoda, że w tym roku nie odbędzie się Euro. Czy to prawda, że piłkarz może otrzymać kartę bohatera nie tylko za sportowe osiągnięcie? I jednym z takich ciekawszych przykładów jest to, o czym kiedyś mówiłem, może nie każdy pamięta, kartę bohatera otrzymał w FIFA 15 Castro, po tym jak na swoim streamie uzbierał niebagatelną kwotę na dom dziecka i wówczas EA postanowiła mu się odwdzięczyć i dała mu kartę bohatera z overallem 95, co na realia tamtej FIFA karta była kosmiczna. W tym roku byłaby to po prostu świetna karta, ale naprawdę nie robiłaby takiego wrażenia jak wtedy. Ale tutaj było jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czy jakiś piłkarz, a jak wiadomo Castro piłkarzem nie jest, dlatego chciałem przytoczyć jedną fajną ciekawostkę, mianowicie Thompson w FIFA 18 po tym jak pokonał dwukrotnie nowotwór oraz strzelił bramkę na wagę zwycięstwa, która pozwoliła utrzymać jego klub w lidze, otrzymał właśnie kartę bohatera. I tutaj ktoś może powiedzieć, że przecież to jest sportowe osiągnięcie, strzelił bramkę na wagę zwycięstwa, ale moim zdaniem takiej karty by nie otrzymał, gdyby właśnie nie ta dość przykra historia z jego życia, jak pokonał właśnie dwa razy nowotwór. No ale cóż, jest to rzeczywiście prawda i możemy przejść już do ostatniego pytania. I przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy można już na tym etapie gry zrobić draft 195? Ostatnio, moi drodzy widzowie, na moich transmisjach na żywo dużo osób pisało, po co robić draft 195, po co próbujesz go zrobić, skoro i tak jest to niemożliwe.
Ale zobaczcie, widzowie, na ten plik wideo, który właśnie w tej chwili wam prezentuję, bo ten draft, który wykonała pewna osoba, jest niesamowity. Jak widzicie w tej chwili 95 oceny, 99 zgrania. Tutaj jeszcze ten użytkownik próbuje, użytkownik, właściwie gracz, próbuje ułożyć 100 zgrania i dam wam spoiler, uda mu się. Jest to pierwszy w FIFA 20 draft 195 zrobiony przez osobę z zagranicy. Ale zobaczcie na te karty: Maradona, Pele, Ronaldinho, Nazario, Optimus. Karty te są niesamowite, ławka nawet mocno nie zepsuła z Silverem, ale Ronaldo, Messi, czyli tak jak mówiłem, jest to jednak możliwe, żeby ten draft 195 wykonać. Karty są fenomenalne i przede wszystkim, jak widzicie, obrona nie zepsuła mu tego draftu, ponieważ miał farta, że trafił akurat Maldiniego i Baresiego. Jeszcze ten Baresi mógł być w Optimusie, bo czasami się trafiał, ale w tym wypadku nie. A tymczasem ten draft naprawdę, no kurczę, szkoda, że ja znowu nie zrobię draftu 195 jako pierwszy, ale to nic, bo naprawdę, no, można zrobić draft 195, to już jest potwierdzone, jak widzicie zresztą na materiale. I na pewno ten draft my będziemy również próbować zrobić na transmisjach moich, na streamach, na YouTubie, także jak ktoś tam nie wie, może sobie oglądać, bo naprawdę myślę, że damy radę. Dziękuję Wam pięknie za obejrzenie tego materiału. Standardowo zachęcam do łapkowania, subskrybowania oraz zostawienia pytania na kolejny odcinek. Dzięki piękne, do usłyszenia następnym razem.